Poglądów, jedność myśli, tego typu rzeczy. Chodzi o naprawdę po prostu sytuację podbramkową, proszę Państwa, że jak żyjemy na jednym osiedlu, każdy z nas jest inny, tak? I każdy, jak ma sąsiada, to, jest, to może, można być diametralnie różnym od siebie. Ale jak nasz blok czy dzielnicę plądrują złodzieje, to mamy wspólny interes w tym, żeby razem złodziei pogonić, tak? A nie się kłócić o to, kto jest, nie wiem, za takimi podatkami, innymi, za refundacją tego czy tamtego. No to są, proszę Państwa, drugorzędne sprawy w obliczu tego, że cały naród jest łupiony przez, przez bandę, pan profesor słusznie powiedział, w, w tym systemie, tak, partie to są nic innego jak zalegalizowane gangi, tak naprawdę. Uprzywilejowane, zalegalizowane mafie. E, także mówię, to pytanie jest niestety nie do mnie. Ja nie potrafię odpowiedzieć za tych ludzi, dlaczego to jest takie trudne. E, a dlaczego Palikot z, Palikot z Millerem mogą? No właśnie dlatego pewnie, że to są, e, jak ktoś jest ideowcem, to będzie bronił swoich idei szczerze. A jak ktoś jest szumowiną, albo cwaniakiem, albo krętaczem, albo oszustem, to mu nie chodzi o żadne idee, tak? On tak tylko widzi interes, że zarobi, no to robi to, co jest dla niego dobre, żeby zarobić, tak? Żeby na tym skorzystać. I to, to niestety jest nasza słabość w tym sensie, że no właśnie, jeśli nam te nasze idee prze, przesłaniają bardzo taką prostą matematykę, czy też pragmatyzm, czy po prostu sprawy najważniejsze, bo no właśnie to, że w obliczu jak są w jak się dom pali, to się bierze za wodę i gasi pożar, a nie kłóci o to, jak się urządzi dom po pożarze na nowo, nie? W tym sensie. To, to mi taką sytuację, jakby to taką analogię widzę, że właśnie spieramy się o to, jak urządzimy nasz wspólny dom po pożarze, a tymczasem dom się pali i, i za chwilę nie będzie co urządzać. No i mówię, nie wiem dlaczego tak jest, mogę tylko do skutku, do, upa- do, do upadłego yy, prosić, apelować i tłumaczyć, dlaczego właśnie połączenie jest tak ważne. To jest czysto matematyczna operacja, taka sztuczka księgowa, można powiedzieć, do obejścia zasad tego partyjnego systemu. Nikt nikogo, nikt nie wymaga, żeby się ludzie łączyli pod względem poglądów czy czegokolwiek takiego. Ale no niestety no to w pewnym sensie potrzeba po prostu dojrzałych liderów, którzy będą to yy, zdawać sobie z tego sprawę, jak to jest ważne i że w tym systemie są takie zasady, że inaczej go się nie pokona, po prostu.
Ale z tym domem to mi się nie zgodzi.
W jakim sensie, że nie warto gasić pożaru, czy...
Tak, bo nie da się na starych fundamentach coś nowego wybudować. Trzeba wszystko zburzyć w cholerę i zacząć od nowa na nowo.
Tak, tak, ale to jakby no nie, nie, nie o tym była ta analogia. Chodziło o to, że, że są sprawy ważne i ważniejsze, nie?
Nie, no ja wiem, ja
<laughs> Że, yy, tak, najpierw trzeba mieć dom, żeby móc go urządzać, tak? Tak samo najpierw trzeba, najpierw trzeba mieć większość w Sejmie Konstytucyjną, żeby móc y, reformować kraj, oczywiście.
Ma się... Ja wiem, wiem. Nie no, żartuję.
To...
A jakie byłyby kryteria rozliczenia takiego kandydata?
Pyta pani o jowy?
Jakie byłyby kryteria rozliczenia kandydata, który by po prostu startował? No bo mówicie o ocenianiu ludzi, prawda? I teraz y, ktoś kandyduje, zostaje wybrany, no i teraz oceniamy jego pracę. Jakie byłyby kryteria tak, tego oceniania?
Ilość głosów, jak on dostanie w następnym.
Nie, no ale dobrze, i on pracuje, już się dostał, tak? Jest posłem i teraz... No i teraz...
Za cztery lata go ocenią w kolejnych wyborach.
Czy to jest... No ale to cztery lata to, to jest tak samo teraz, prawda?
No ale się ludzie go ocenią, tak?
Y, oceniają, ale chodzi o kryteria, czy on przez te cztery lata, no bo chodzi o to, że, że można go w każdej chwili zwolnić, tak, odwołać. I teraz jakie byłyby kryteria takiego odwołania? Czy na przykład po pół roku jego kadencji, po roku, czy dopiero właśnie po czterech? Ale jak, jak, jak...
Referendum trzeba zrobić.
No właśnie.
Tak? Chodzi o referendum.
Je, jeśli dobrze rozumiem pytanie...
No bo, no bo jeśli każdy, każdy obywatel ma głos, tak? No i teraz ja przychodzę i mówię, no nie podoba, no wybrałam cię, nie podoba mi się, tak? Jakaś praca, do kogo to zgłaszam? Czy nie pójdę do niego konkretnie, tak?
A.
Tworzą się jakaś, musi być jakaś grupa, tak?
Są różne ordynancje, różnie mówią.
I chcę go odwołać, no bo, no bo każdy no, będzie chciał, no wybieramy człowieka z ludu, tak?
Proszę Państwa, ni, y, y, moim zdaniem... Ni,
Łopatologicznie, jak to by wyglądało, tak? Znaczy wasza wizja po prostu takiego kandydata, tej pracy w Sejmie.
moim zdaniem y, nic nie stoi na przeszkodzie, proszę Państwa, żeby prowadzić y, monitoring bieżącego kredytu zaufania dla danego kandydata. To znaczy nie, że jest jakieś referendum czy wybory, tylko po prostu są wybory na przykład dzisiaj, wybieramy pana profesora naszym przedstawicielem czy kapitanem statku, tak? I w każdej chwili, jak potem będziemy razem płynąć, to skoro ktoś z nas straci zaufanie do kapitana, to po prostu odznacza w urzędzie, w internecie, gdziekolwiek, tak? Ja cofam swoje zaufanie, ten człowiek, nie chcę go na przywódcę, tak? Jeśli w ciągu tygodnia, miesięcy, kilkunastu czy iluś zbierze się, okaże się, że ta liczba osób urosła, przerosła, yy, przekroczyła yy, połowę wyborców na przykład w danym okręgu, no to ja sobie nie, to, to dla mnie byłoby normalny taki system, gdzie nie może być przywódcą czy przedstawicielem społeczności ktoś, komu nie ufa ponad połowa jego, jego wyborców, który, tych, których reprezentuje.
Siadaj.
I jakby naprawdę nie widzę żadnego problemu, to jest znowu kwestia tego tylko, czy my tak chcemy, czy nie chcemy, bo to technicznie...
Ale, ale o tym mówicie właśnie. Chodzi o to, że cały czas jest dążenie do odwołania.
Ale to każda ordynacja określa. W Kanadzie jest właśnie tak, jak pan powiedział.
No ale dlatego właśnie pytam się.
A jeśli pani pyta o kryteria, proszę panią, nie ma innego kryterium, jak tylko zaufanie no, nas, wyborców, w sensie tych, którzy kogoś wybraliśmy. Bo to jest bardzo subiektywne i ostatecznie zawsze jest tak, że są, no tak, albo ktoś jest uczciwym człowiekiem, albo jest nieuczciwym i kantuje, czy tam przekręty robi, tak?
No właśnie o to.
I tak samo my możemy albo to widzieć, dostrzegać, albo nie. I to jest jedyne kryterium w sensie takim, że no y, nie można y, To jest zawsze subiektywna decyzja, wybór nas jako osób, które głosują, czy popierają kogoś albo nie. Natomiast uważam, że powinno się to właśnie być możliwe, że jeżeli w danej społeczności zaufanie do przywódcy spadło i wie, y, większość osób nie chce go mieć za przywódcę niż chce, to on nie ma żadnego prawa dalej być przywódcą takiej społeczności, czy reprezentantem.
Czy tak, jak ja mówię o usuwaniu posłów, to mówię o usuwaniu w trakcie normalnych wyborów, nie w trakcie ka- kadencji. I ten mechanizm powoduje od samego początku, od pierwszego dnia po wyborach, że ci ludzie się zachowują inaczej, oni się starają o względy wyborców. Czyli to nie, nie należy robić porównań z tymi posłami, żołnierzami mafii, którzy teraz są. Nie jest to takie istotne, nie jest to takie potrzebne w Jowach, żeby był mechanizm odwoływania posłów w trakcie kadencji. Ze wszystkich miejsc na świecie, gdzie są Jowy, znane mi jest tylko jedno miejsce, gdzie taki mechanizm istnieje.
Można przejść tam dalej też. Niech pan przepuści ludzi, tam proszę przejść.
To bliżej, tu jest dużo miejsca. Teraz tego kabla zabraknie. To tym miejscem, gdzie istnieje mechanizm odwoływania w trakcie kadencji, to jest prowincja, jedna z prowincji kanadyjskich, nie cała Kanada, tylko British Columbia, Brytyjska Kolumbia w Kanadzie. I tam to, ta możliwość istnieje nie tak długo, od dwudziestu kilku lat i jeszcze ani razu y, nie odwołano żadnego posła, stosując ten mechanizm. Raz się zdarzył przypadek, że zaczęto zbierać y, podpisy pod petycją o odwołanie posła, ale w trakcie tych zbierania podpisów sam poseł zrezygnował w trakcie kadencji. W Wielkiej Brytanii zdarza się, że posłowie rezygnują w trakcie kadencji pod presją opinii publicznej. I taki dość głośny przykład to była tak zwana expenses scandal, czyli ten skandal z, z dietami, z tym z rozliczaniem się z, z kosztów wykonywania mandatu. Gazeta Daily Telegraph, chyba to był rok dwa tysiące dziewiąty, przeprowadziła takie badania prawidłowości rozliczania się posłów brytyjskich z prowadzenia biur, czyli z wyjazdów, tam z wydatków, jakie oni ponoszą, bo to właściwie każdy mógł zrobić, gdyby chciał, bo te wszystkie sprawozdania są dostępne publicznie, każdy może zajrzeć. No ale nikt nie zajrzał, oni zajrzeli, zrobili takie statystyki i opublikowali taki wielki artykuł, który odbił się głośnym echem. To tam chyba z kilkudziesięciu posłów pokazali jako oszustów, jeśli chodzi o te rozliczenia. No ponieważ w Anglii prawo karne to dość szybko wkracza w takie akcje, to rozpoczęły się procesy przeciwko nim, procesy karne.
Większość z nich zrezygnowała sama z mandatu, czyli odbywały się wybory uzupełniające, ale nie wszyscy. Niektórzy zostali. No można być tak skorumpowanym i uważać, no ja mam to gdzieś, do końca kadencji jeszcze przetrwam. Nawet do więzienia niektórzy byli wsadzeni za te oszustwa, ale i tak jeszcze mandaty mieli, bo nie można usunąć posła inaczej jak w drodze głosowania. Tylko wyborcy wstawili posła do, do parlamentu i tylko wyborcy mogą go stamtąd usunąć. No i na skutek tego odbyła się dyskusja później w Anglii, która trwała chyba ze trzy lata ostatnie, czy jednak nie należy mieć mechanizmu usuwania posłów, odwoływania w trakcie kadencji. I zrobiono coś takiego, teraz w tym roku weszło nowe prawo, które bardzo prosto definiuje, kiedy jest poseł usuwany. Jeżeli jest wyrok więzienia, to jest pierwszy przypadek, a drugi, jeżeli parlament zawiesi posła w wykonywaniu mandatu na okres dwadzieścia jeden dni lub więcej. Jeśli to się jeden z tych dwóch przypadków stanie, to procedura odwoławcza jest uruchamiana natychmiast, w tym sensie, że w okręgu wyborczym tego, tego posła jest wystawiana lista, którą wyborcy mogą podpisywać. I jeśli się podpisze dziesięć procent zarejestrowanych wyborców, to się uważa, że ten poseł jest odwołany i, i powstaje wakat w tym okręgu. No a jeśli powstaje wakat, muszą być przeprowadzone wybory uzupełniające, gdzie ten odwołany może też stanąć, jeśli chce. Więc wyborcy mogą go wstawić tam z powrotem. I to jest taki mechanizm. On jest dość y, taki restrykcyjny, że tam nie można każdego odwołać, kogo się chce, tylko takiego, co ma wyrok skazujący na, na tym, albo to zawieszenie w prawach wykonywania mandatów, a to też jest poważna rzecz. Za, y, takich zawieszeń nie jest wiele. Więc y, to, to mam tyle do powiedzenia na temat odwoływania w trakcie kadencji. Nie uważam tego za rzecz istotną, bo ci ludzie, którzy są wybrani w Jowa, zachowują się inaczej. Mało jest takich, yy, których trzeba usuwać w trakcie, a jeśli nawet się pojawią, to jest tak wielka presja w małym okręgu. Trzeba patrzeć ludziom w oczy, trzeba tam być, patrzeć ludziom w oczy, odpowiadać na pytania, na zarzuty, na, na, na oświadczenia typu, co ty tu jeszcze robisz w tym parlamencie, narozrabiałeś, co ty tu jeszcze robisz? No jeśli ktoś to wytrzymuje, no to życzę powodzenia, to i tak przy następnych wyborach polegnie taki człowiek. Dziękuję bardzo.
Ale ją wiatr porwie za
Mogę dodać? Chciałem tylko dodać, że no właśnie niestety to na, widzę w tym takie życzeniowe myślenie, dlatego że pan profesor mówi po prostu o ludziach uczciwych. Dla uczciwego człowieka, nie, ale bo pan się zaśmiał. Proszę państwa, no taka to jest prawda. Jak się wybiera, jak uczciwi posłowie, jak uczciwi ludzie są posłami, na przykład w Anglii, załóżmy, że tak jest, no to rzeczywiście dla uczciwego człowieka spojrzeć w oczy komuś, kto przykrył nas na, na kłamstwie, to jest, to jest tragedia, tak?
Ja mówię o tym, co jest.
Ale to dla uczciwego człowieka, a dla kanali nie ma znaczenia, ile osób od niego wymaga, yy, yy, oczekuje i tak dalej. No kanalia będzie kanalią i ma to po prostu gdzieś, co ludzie o nim myślą, tak naprawdę. Także to jest jakby, to nie są posło, to nie jest cecha posła wybranego w Jowach, tylko to jest cecha po prostu uczciwego człowieka, że mu zależy na tym, co obiecał, żeby to spełnić i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest sprawą do tego, jakich ludzi yy,
Tam pan ma, tak, tak, proszę, proszę.